Entliczek, pętliczek, czerwony stoliczek. Na kogo wypadnie, na tego bęc. Cześć! Czyli już wiecie, o kim dzisiaj będzie znowu mowa. Projekt kombi to nie jest jedno kombi, to jest całe stado kombi. Dzisiaj zastanawialiśmy się, które wybrać. Rzucaliśmy monetą, była wyliczanka i dwukrotnie wypadło na Fiata karetkę. Miał być odcinek o odpalaniu, ale chyba byście nas znienawidzili z tego względu, że tak, zmieniliśmy kopułeczkę. Zasilanie zrobiliśmy takie trochę naokoło paliwowe i on po prostu odpalił. W związku z tym 4-minutowy odcinek mógłby Was wkurzyć. W związku z tym zobaczcie, posłuchajcie, bo to jest poezja. O. Ja nawet nie będę za bardzo tam wchodził. Damy mu troszeczkę ssania. Bez gazu, bez dotykania gazu. Teraz jeżdżam z ssaniem. Troszeczkę słychać pompę wody. Ciekawe, czy ma światła. O, ma trochę świateł. Chyba nie za dużo. No dobra, świateł za dużo nie ma. Ale może to jest wyłącznik albo coś innego. Nieważne. Dzisiejszy odcinek nie będzie o tym, jak się naprawia światła, tylko jak się jeździ samochodem, który wygląda, jakby raczej pływał niż jeździł, a raczej był w stawie. No cóż, kawałek już przejechałem do przodu i do tyłu, wiem, że ma sprzęgło. Hamulce szczątkowe też są, nie wiem, zobaczymy podczas jazdy, jak będzie dalej. I wydaje mi się, że trzeba kawałek się przejechać, zobaczyć, jak wygląda. Na nasze pytanie, czy umyć go, czy nie umyć, liczyliśmy dokładnie głosy. 83% Was głosowało za tym, żeby go jednak umyć. Zdecydowanie na większość. Głosy liczyliśmy na Instagramie, na Facebooku i na YouTubie. Generalnie Wszyscy myć, myć. Pojedyncze głosy zostawić go w takim stanie, jest unikatowy. No więc tak, unikatowy jest, ale jak go umyjemy, też będzie unikatowy. Wiemy, znamy doskonale miejsce, gdzie jak go wstawimy na kolejne 2 lata, jak nam się znudzi taki czysty, to on znowu taki ładny będzie znowu. Więc jedźmy. Wyjeżdżamy stąd. A tamtym Fiacikiem zajmiemy się wkrótce. Jedziemy w tej chwili zrobić zdjęcia, ponieważ wiele osób proponowało nam, żeby umyć, ale zanim go umyjemy, zrobić bardzo dokładną sesję zdjęciową. Dzisiaj jest piękne światło, będzie za chwileczkę zachód słońca. Jedziemy zrobić zdjęcia tego samochodu, potem wrócimy do studia, w studiu zrobimy, pokażemy Wam jeszcze różne detale, jak on pięknie jest spatynowany, a w następnym odcinku, tak, w następnym odcinku go umyjemy i to nie byle jak. Oddamy go do studia detailingu. Chłopaki już nie mogą się doczekać. Dzisiaj już go chcieli przyjechać zabierać, ale niestety najpierw musimy zrobić zdjęcia, zrobić pełną dokumentację, jak ten samochód wygląda, a dopiero potem zacząć bawić się w robienie ładnego samochodu. Dobra, jedziemy. Nawet sobie nie wyobrażacie, jak on łatwo teraz odpala. Sprzęgło chodzi w ogóle jak malina. Jedziemy. Tym Fiatem jedzie się jak Fiatem. Normalnie, po prostu. Wsiadasz, przekręcasz stacyjkę i jedziesz. A on po prostu ciach, ciach i jedzie. Pojeździmy sobie po dziwnym miejscu. Znajdziemy jakieś fajne plenery. Oczywiście ze względu na to, że samochód nie jest jeszcze dopuszczony do ruchu. Jeszcze nie robiliśmy nim przeglądu. Możemy jeździć tylko po miejscach zamkniętych, niepublicznych. Ale wydaje mi się, że lokalizacja tutaj, gdzie jesteśmy, jest akurat. Szukamy jakiegoś miejsca, gdzie tego słoneczka odrobinę więcej spotkamy. Zaraz będzie przeprawa przez kałużę. Wiecie co? Nie nalało się do środka, mam suche nogi, a jadę po kałużach. To już jest pierwszy dobry krok. No cóż, jedziemy dalej. Samochód wygląda zjawiskowo. Zastanawiam się, co by było, gdyby nas ktoś spotkał.
I czy zagadałby od razu po szuwarskiemu? Wiecie, szuwarski to język wodników szuwarków. Już kilka razy mówiliśmy, że to jest idealny samochód dla wodnika szuwarka. Wygląda, jakby było właśnie wyłowione z zestawu. Niestety słońce jest tak nisko, że już takiego odkrytego słońca pewnie nie znajdziemy. Ale co tam. I tak zdjęcia zrobimy. Tu jest zaraz takie fajne złomowisko. Myślę, że pojawię się u nich na chwilę. Oni sobie pewnie naostrzą zęby, że coś przyjedzie do nich celem złomowania, a to nic z tego. Och, właśnie pan. Żałujcie, że nie wzięliście jego miny, ale była naprawdę jednoznaczna. Sprzeciwka jedzie kierowca. Myślę, że też może mieć dziwne skojarzenia z tym, co widzi. O, a samochód... O, na jedno koło co najmniej hamuje. Jest nieźle. Dobrze, zaraz się zatrzymamy. Zdjęcie z łychą na złomie. To byłoby coś. Chłopaki chyba nie znają się na żartach, więc mogliby go zapakować od razu. Ten Fiat chciałby wam powiedzieć, zobaczcie, jakim jestem gratem, ale dam radę. Bo taki sobie ostatnio wymyśliliśmy przy jednym z ostatnich filmów, takie nasze hasło, że graty dają radę. I myślę, że po raz kolejny pokazaliśmy, że graty dają radę i samochód, który został wyciągnięty z krzaków, stał nie wiadomo ile czasu. Odrobina serca, trochę więcej paliwa i nowa kopułka i daje radę. Więc pamiętajcie, graty dają radę. Chcesz zobaczyć? Też masz tak ładnie? Może jakieś koszulki z tym zaczniemy produkować. Kto z Was chciałby mieć brzydką bluzę z brzydkim Fiatem? Taką, którą się zakłada tylko do garażu, bo wiadomo, że na ulicy nikt by nie chciał w takiej chodzić, ale może zrobimy taką serię odzieży do garażu. Takie ubrania robocze, co to nie wstyd założyć, a w garażu nikt nas nie widzi, możemy się trochę pocieszyć. Ja chyba sobie zrobię. I myślę, że to może nawet dobrze, że my nie robimy tych zdjęć latem, jakby było dookoła zielono i ładnie.
Na ten moment zdjęć wystarczy. Dzień był krótki, teraz już będzie coraz dłużej. Jedziemy jeszcze do studia. Tam zrobimy kilka zdjęć. Jaka ona jest piękna, każdy detal po prostu. No ale dobra, zdecydowaliście, myjemy, to musimy to uwiecznić. Jedziemy do studia. I zobaczcie znowu, jak ona odpali. Tak więc wróciliśmy do studia. Fiacik się kręci. Wciąż mam ten dylemat, czy go myć, ale zadecydowaliście, że go myjemy. Postaramy się uwiecznić jak najwięcej elementów z tego samochodu porośniętych mchem. Zdjęć troszeczkę zrobimy. Może wydamy specjalny kalendarz na przyszły rok. W tym roku już chyba wystarczy. Natomiast co jest najważniejsze, zobaczcie na ten samochód. Zaraz Wam pokażę jeszcze kilka różnych detali, ale przede wszystkim lampy są te starszego typu. One powinny być metalizowane. Niestety problem polega na tym, że ta metalizacja zeszła pod wpływem przede wszystkim wilgoci. Jest kilka małych kalafiorków. Te kalafiorki trzeba będzie wyczyścić. Tak jak Wam wcześniej mówiłem, ten samochód w tej postaci trafi na wystawę, tylko troszeczkę go domyjemy, doszorujemy. Wkrótce jedzie na detailing. Natomiast skupimy się w tym roku na innych rzeczach, które są chyba ważniejsze. Chcemy zrobić inne samochody. Ten samochód, zobaczycie, jak będzie wyglądał po myciu, bo moim zdaniem po myciu zmieni się nie do poznania. I co? Bardzo miło, że on już jeździ. Trzeba będzie jeszcze dopracować kilka elementów. Po powrocie z przejażdżki pierwszą rzeczą, którą zrobiliśmy i pierwsza rzecz, która została zrobiona w tym Fiacie, to został naprawiony zamek od drzwi pasażera, ponieważ wcześniej, żeby uderzyć, trzeba było bardzo mocno, jak powiem, przyłożyć dużą siłę, żeby się zamknęły wielokrotnie, a i tak były otwarte. W związku z tym trzeba było to rozebrać, udało się zrobić. Nie nakręcaliśmy tego, ponieważ Było zimno i potrzebne były dwie osoby do pomocy. W związku z tym kamera sobie leżała. Teraz jesteśmy tutaj. Samochód w tej postaci trafi do studia detailingu. Nie ukrywam, że nie odmówię sobie jednej rzeczy, czyli użycia myjki, może niezbyt wielkim ciśnieniem, ale żeby zobaczyć, jak ten samochód jak z tego samochodu znika ten mech, to wszystko. Ja naprawdę myślę, że to zejdzie. Wiecie co? To do niedawna jeszcze żyło, w tym sensie, że jak samochód stał na zewnątrz i kultury bakterii czy innych żyjątek pod wpływem wilgoci. Niestety, chowając ten samochód do suchego pomieszczenia, zamordowaliśmy miliony istnień. No ale niestety trzeba poświęceń, żeby było coś pięknego. Nawet gdybyśmy nie zdecydowali się na mycie, to i tak te wszystkie stworzenia, by, może nie tyle stworzenia, co roślinki by zginęły, a tych roślinek było sporo. To jest jeden z nielicznych Fiatów, który do niedawna produkował tlen. Od dzisiaj go zużywa. Dobra, jedziemy za chwileczkę, spakujemy samochód na lawetę, a jutro zawozimy go do studia detailingu.